Siemaneczko, z tej strony scyxon i dzisiaj z World of Tanks. E, widzowie, kolejna e, bitwa, kolejne rozwalone czołgi i kolejne wydane pieniądze. E, I za dwie sekundy jedną jedziemy. E, gdzie jedzie najwięcej osób? No to my też tam jedziemy. Jedziemy z dwoma pancernikami i czołgiem śred... i z dwoma czołgami średnimi. A ja też jestem chyba średni. Ale siebie nie liczę. Jezu, tysiąc H P mieć. To dużo. Yy... Tutaj jest baza, więc tu mogą podjechać. Zależy, czy grają bardziej na bazę, czy grają bardziej na... Yy, wiadomo, yy, strzelanie. Że zabijanie i szybkie ukończenie. Szybkie to nie musi być, ale no, zabicie po prostu. Zlikwidowanie celu. No widzę, że jeden próbuje podjechać na bazę. To jest y, czołg średni tam był. No. Czołg średni tu jest, dobra. Ja mogę spróbować do niego podjechać. Zauważył mnie. Uh. Nabój mi przeleciał nad głową. Nad... Nad tym włazem. Bot. No. A natrafiłem go w gąsienicę, a to ciekawe. A stamtąd. Tu. Błąd numer jeden, nigdy się nie odwracaj tyłem do przeciwnika. Nawet w piłce nożnej. Możesz zostać piłką. A tu mogę zostać w silnik, który jest właśnie z tyłu. A silnik, jak wiadomo, jest yy, najlżejszy. Oho, zauważyli mnie. Kletki jest tutaj dobry. On patrzy na mnie. Ten niszczyciel. Tam podjeżdżał, a to skubany.
Bo to nie będzie dobra gra. No, jechał mi. Ty, ile mu zabrał H P w ogóle? Jak strzeli, to ja wyjeżdżam. No. Dobra, naprawione. Szybka zmiana górki i kontraatak. O, P Z tu stoi taki jak ja mam. No, stał. Teraz wrak stoi. Nie trafiłem. Nie, ja jadę na armatę. Nie dam rady wjechać na armatę, bo tam stoi. Nie wiem, jak mu pomóc, bo tu chyba nie ma czegoś takiego jak pomoc przyjacielska. Tu trzeba być hamem. Hehe. Yy, tutaj. Niech se ten sam zostanie tutaj. Niech strzeli. Dobra, nie ma jak we mnie trafić, ja jestem za szybki dla niego. Yy, może to będzie pierwsza runda, w której nie, de-, nie zdechnę. No jeszcze nie trafić. Nie, nie dziwię się, bo on jest taki zezowaty, jak jest, yy, pełne kółko. No i zwycięstwo. O, przy okazji mi się odrodziło apteczka i e, naprawianie. Mechanik. Punktów będzie mało, bo nie zabiłem nikogo. Ale za samo przeżycie są punkty. No, dwieście. To nie jest dużo. Yy, badania. Ile mi jeszcze brakuje? O siedemset. No to yy, jest szansa, że w tym odcinku to zrobię. Bo teraz sam zależy, jak będę dobrze grał. Bo mogę zrobić to raz, a mogę dostać siedemset całe, a mogę to robić więcej razy, dostać po dwieście, po mniej nawet. I około trzy rundy chcę zagrać, bo no s-, same za-, zaczęcie tej rundy to jest około minuta. No a wiadomo, tutaj minuta jest na wagę złota.
Yy, ale góry. Są chyba Alpy. Włochy to są? Yy, czemu mapy nie mogę włączyć? Mogę ją tylko wyłączyć. No, tam chcę jechać. Tam jakiś stanął Jezu. Zajechał mi drogę. Tu będzie dużo wrogów, jak... Mnie zastanawia, skąd oni, skąd oni wiedzą, że tu będzie akurat wróg. Nie, bo tu się już rozdzielamy, rozdzielamy. Okej. Ja sobie pojadę prosto na lodowiec. Yy, bo... No. Oho, z karabinem. A czołg lekki szybko zdechnie. O, nie zauważyli mnie. Yy, obracamy. Yy, nie widzę nikogo, schowali się. Tam jest. On jest za górą? Czy tam? A tam jest góra, no rzeczywiście. Tutaj nie wyjeżdża. Mogę pod... Dobra, jadę tam. Najwyżej zdechnę. O, tylko jest ten jeden problem, że tylko zdechnę. Jezu, ile ich powykrywałem. Naście żyje. Ja, ja jadę, ja nie, ich nie strzelam, ja to mam gdzieś. Później się ich najwyżej zabiję, jak ja nie zdechnę. Dobra, jestem. O nie. To ja nie, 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 ja rezygnuję. Zwalniam się. Zauważył mnie. Co? Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dostałem ammo. Je, co jest? Dobra. Jestem bezpieczny na sto procent.
Ale coś tak czuję, że działo na mnie patrzy. Gdybym sobie chwilę tutaj postał, to by nic się nie stało, bo wtedy ja zniknę mu z mapy. No mogę jechać, ale długo stałem. No. Nie obraca się. Jedziemy. Dwóch nam tylko rozwalili, będę zaraz trzeci. Yy, tutaj. Bezpiecznie. No nie ma innej drogi, bo tam bym pojechał i bym nic nie zrobił. Bym dojechał jak już to do swojej bazy. Aha, to my już przejechaliśmy całą mapę. Teraz trzeba znaleźć y, działo samobieżne, które będzie... No właśnie, już jest wykryte. Ja mogę sobie ponabijać punkty yy, za bazę. Chyba że się z nimi nie rozprawiam. Dobra, powinien się z nimi rozprawić. Nie jestem najgorszy. Dobra, podjadę tam. Zawsze dziesięć punktów na plus. Yy, no ale i tak gracz, który go zabije, będzie miał więcej punktów. Ale fajnie by było, gdybym go zabił. No i nie zdążyłem. Ale widzę, drugi win. Fajnie. Yy, teraz będzie... Też chyba będzie mało. Oby nie starczy mi raczej. Choć w tej rundzie zrobiłem więcej, mi się wydaje. A nie mniej? Aha. No to super. No siedemset nie dostałem. Yy, brakuje mi pięćset. To najwyżej sobie dobiję po odcinku już. Albo go w odcinek wydłużę. To też jest yy, możliwość. Zawsze. Upłynęło dwadzieścia pięć. No. Zaraz powinno wczytywać, bo po około minucie, do minuty wczytuję już. Chyba, nie no, zdarzało mi się, że dłużej. I to naprawdę zdarzało się trochę często.
O, o już mi się kończy pobierać y, World of y, Warship. Upłynęło minuta za chwilkę. O, minutka, cyk. A dalej nie wczytało. No trochę to jeszcze potrwa. O, no. Albo mi mnie teraz da do bitwy, albo mi wywaliło World of, World of Tanks. A nie wczytało do bitwy. No to to, to lepsze. Gramy z czwórkami, czyli powinno być troszkę lepiej. Dla mnie oczywiście. Bo ja mam średni, ale nie ma dział samobieżnych i nie ma czołgów ciężkich. To też jest fajne. I nie ma... Są średnie niszczyciele, letkie i tyle. No to fajnie, bo nie lubię dział samobieżnych. Czy to jeszcze ładuje? Zawsze się szybciej już w tym momencie ładowało. Ja pierwszy raz widzę ten pasek chyba. Było chyba tego paska, czy był? Nie wiem. Czemu nie słyszę nic? O, no już jest końcówka. No, no już, no już mało. O. To się... To dlaczego ja jestem w trakcie bitwy? Co tu się stało? Aha. Dziwne. To w Battlefieldzie takie rzeczy, ale nie World of Tanks. Pierwszy raz mi się tak zdarzyło. No trochę mam już godzin w tej grze. Pyk. O nie, nie trafiłem. Kto mnie niby widzi? Ty, jeszcze ani nikt nikogo nie zlikwidował, to mi tak średnio pasuje. Bo ja się zapewnie czuję. Bo ja nikogo nie widzę, więc ja się czuję tak, jakby... No, wygrywaliśmy. A tak naprawdę teraz oni wygrywają. He.
Tam ma i ten jeden loła. Tam wystarczy jeden dobry strzał. O. O nie. No. Widziałem go przez chwilę. Yy, teraz go nie, nie zauważę go. Najgorsze jest to, że ja tu zbytnio nie wyjadę, bo mogą mnie widzieć zawsze. Nie chcę mu zepsuć celowania, bo wiem, jakie to jest, jak to utrudnia. Jak cię sojusznik uderza. Nieraz tak miałem. I to było irytujące. Jak on przejechał, to ja też powinienem przejechać. Ja przyjeżdżający i teraz umieram. No, przejechałem. Jadę do miasta. To jest miasto. O nie. Dobrze to wyliczy-, wyliczyłem, że go uderzę. Yy, tutaj... Ała! No nie. Umiał nim jeździć. Umiał kierować niszczycielem. No to było z mojej strony no, beznadziejne. Yy, pięć H P mu zostało. Wrogów mają dużo loła. Jezu. Ale u nas też mają loła. No to ten ma naprawdę dużego loła. Ten ma loła. trzynaście H P to to jest mało. Bardzo mało. Ale on ma tryb oszczędny na silniku, że jak staje, to ten silnik się yy, wyłącza, nie hałasuje. Yy, ten to co on robi? Gramy bez dział sobie, to czego on pilnuje? Krańca mapy? O. Wróg dead no.
No właśnie, tego się spodziewałem. On st- nie, no stoi tu przy bazie. Wyjechał. No i no, nie opłacało mu się to samemu robić. Ale w ogóle śmieszny czołg. Na pewno jest sprawny. Oho, strzelają w niego. Ale tak naprawdę to każdy czołg jest zagrożeniem. Nieważne czy duży, czy mały. Każdy jest zagrożeniem. Dalej w tym mieście się strzelają. No przecież on mógł go uderzyć. No i ma deda. On ma teraz lepszą sytuację. No. O. Ty, on ma mocarne działo w ogóle. To żebym uciekał. <laughs> Ty, ale plusem dla niego jest to, że on jest niski. Ty, krytyczne. Ty. Wiesz, on go zgniecie. To jest plastik. Dla tego czołgu. Taki z butelki. No ale ten w sumie teraz on dużo widzi. On nie ma tak najgorszej tej pozycji. Krytyczne. Nie wiem, czy on go widzi, czy nie. O. Ty, zabił go. Oho, zauważyli go. No i on ma deda. Zabiję go. Zabił. Jak tego zabiją, to mamy na pewno deda. Sojusznika jakiegoś. On ma osiem procent H P. Ale my czternaście procent mało obaj mają. A u wroga no to... No. Prawie, prawie fulla mają. Bo ten jeden ma połowę. Nie tu. No tylko... No, nie. No i koniec. On sam raczej nie jest nic w stanie zrobić.
Oho, pali się. Spali się. Nie ma... Nie, nie, no niestety miał gaśnicę. Ale miał ręczną, ja, ja mam automatyczną zamontowaną. Dwóch mu zostało. I to jest tych dwóch, co ma najwięcej H P. To musi być jeden dobry strzał. No i koniec. On musiał go najlepiej podpalić, no i on by nie, mus-, nie mógł mieć ee, gaśnicy. Wtedy była jeszcze jakaś szansa albo w amunic-, amunicję trafić. To by wybuchł. A nie bitwy ile? No jeszcze mniej. Widzę, to by było na tyle z tego odcinka. Zostawiajcie suba, łapkę i logic to pozdro.